Dzień dobry, witam Was serdecznie, drogie zodiakalne bliźnięta. Z tej strony również zgłasza się bliźnięta zodiakalne, także będzie ciekawy rozkład, no bardzo jest ciekawy. Zacznijmy sobie po prostu, słowem wstępu. Zapraszam do czytań prywatnych, do kursu Tarota w formie e-booku. W Zielonej Górze stawiam też Tarota bezpośrednio, czyli na żywo, ale też pracuję energetycznie, masaż energetycznie. Także tyle słowem wstępu i patataj, lecimy z czytaniem. Karta, oczywiście zaobserwujcie mnie. Karta pustelnika. To jest karta tła czytania i ja mam tutaj taką historię, którą dosyć wyraźnie widzę. Nie dlatego, że jestem zodiakalnym bliźniętem, bo w ogóle do mnie nie pasuje ta historia, ale widzę tę historię człowieka, który musiał trochę czasu spędzić samotnie, samemu, pokontemplować, zastanowić się nad swoim zachowaniem lub zastanowić się nad zachowaniem drugiej osoby, zastanowić się po prostu nad tym, czego od życia chce. Niewykluczone, że mamy tutaj zodiakalną pannę, czyli bliźnięta mogą być w relacji z panną. Wiem, że takim znanym, jak się okazuje ku mojemu zaskoczeniu, połączeniem jest byk i bliźnięta. Natomiast właśnie tutaj widzę zodiakalną pannę i tutaj, i tutaj widzę oczywiście też raka. No i wiele znaków, ale to tak tylko słowem, taką w ramach ciekawostek. Natomiast pustelnik to jest ktoś, kto faktycznie zaczerpnął głębokiej mądrości i wraca do relacji, mając nadzieję, że uzyska A. wybaczenie, B. że nie jest już za późno, C. sprawdzi, czy druga strona również jest zaangażowana. I oczywiście to nie jest tak, że wszystkie bliźniaki się z kimś rozstały. To też może mówić nam inną sytuację, że potrzeba jest nam spędzić trochę czasu samotnie, samemu, aby znaleźć swoje miejsce w tej relacji, zobaczyć, czy ona dalej jest dla nas, ale może o tym troszkę później, kiedy będę czytać każdą kartę po kolei. Nastawienie to rydwan. Więc kiedy ktoś do kogoś chce wrócić lub też po prostu być z drugą stroną, karta rydwana jest dobrym zwiastunem. Jest to faktycznie chęć powrotu, pogodzenia się, po prostu typowa karta zwycięstwa, karta pociągu fizycznego, też karta romansów i tutaj uwaga, bo właśnie romanse widać. Jeżeli Wam zależy na czymś więcej, no to niestety może być też tak, że ta karta jednak nie zwiastuje nam stałego związku, ale właśnie chęć romansu, czyli ktoś wraca znowu z jakąś taką propozycją bardziej nieokreśloną tak naprawdę. Natomiast w stałych, wypalonych relacjach ten rydwan będzie dobrym zwiastunem, bo właśnie mówi nam o takim Przełamaniu rutyny. Na pozycji serca jest dwójka buław i to też nam nie mówi o jakiejś głębokiej miłości. Dwójka buław nam mówi o tym, że zaczynamy dawać znaki drugiej stronie, czy też coś w nas zaczyna się dziać takiego, że rozważamy te nasze uczucia, że się im przyglądamy, że sprawdzamy, o co w nich chodzi. Więc w stałych relacjach to, że jeszcze jest dwójka buław, to jest okej, tak? Czyli coś się tli. Czasami to jest karta zastanawiania się, co mam zrobić, zwłaszcza kiedy mamy do wyboru dwie postaci, co najmniej dwie, tak? Czyli na przykład stałego partnera i jakiegoś nowego, albo w każdej innej konfiguracji tak naprawdę to działa, bo taki scenariusz tutaj też widzę, że jest rozważanie między A a B. I potrzeba tej głębokiej mądrości, żeby zrozumieć, o co chodzi i nie popełniać błędów, które już wcześniej popełniliśmy. Przed tym nas ostrzega karta pustelnika. Na pozycji myśli jest księżyc. Wow! Wszystko jest w ogóle taką wielką zagadką i tajemnicą. Dziecko w drodze lub w ogóle dzieci, ale też tajemnica. Niektórych może kręcić to, że jest to romans, że to trzeba się ukrywać, że to jest ekscytujące, że to jest naprawdę prawdziwa odskocznia od takiego związku, w którym jeszcze trzeba robić zakupy i się pytać siebie wzajemnie, co dzisiaj na obiad. Więc ten księżyc faktycznie nadaje takiej aury mistyczności, też jest w sumie w jakiś sposób lękiem przed stratą, to swoją drogą, że ktoś może obawiać się, że ta druga strona nam tutaj ucieknie, ale to już zależy od tego, jakie jesteście kombinacji, bo tutaj widać, i mówię, i stałe relacje, i trójkąty, nie takie, że jednocześnie, chociaż może też, ale widać właśnie takie no, dużo, dużo typów relacji, no i takich nieukierunkowanych do końca. Niektórzy właśnie patrzą też na tego partnera, jakby się przebudzali dopiero co z iluzji i zobaczyli, jaki jest naprawdę, jak wygląda naprawdę życie. Inni wracając do relacji doświadczą tej pełni, tego księżyca i zobaczą, jak się sprawy mają. I to tak jakby bez oceny. Mówią, a no tak, taka jest rzeczywistość. Czyli wychodzimy z iluzji w tym przypadku, tak? Właśnie iluzoryczne potrzeby, może nie potrzeby, tylko oczekiwania wobec partnera. Że potrzebujemy w ogóle jakiejś totalnej magii w tym naszym życiu. To jest taka potrzeba zodiakalnych bliźniąt. I to, co tutaj jeszcze widzimy, siódemka kielichów w zamiarach, to ja chcę wszystko, nie jestem w stanie zdecydować się na jedną rzecz, a co najmniej w ogóle nie jestem w stanie z niczego zrezygnować. O tym mówi siódemka kielichów. To jest upajanie się relacją, upajanie się przyjemnością, upajanie się upajaniem, czyli jakieś tam różne inne środki też zmieniające świadomość widać. Zresztą księżyc też by o tym nam mówił. Ja myślę, że ten księżyc, siódemka kielichów i pustelnik mogą nam mówić o tym, że mimo wszystko wyższe stany świadomości są w stanie nam przynieść odpowiedzi, czyli na przykład chociażby medytacja albo korzystanie z jakichś takich narzędzi, które faktycznie dają nam głębszy wgląd. No ale siódemka kielichów to jest trochę tak hulaj dusza piekła nie ma, ja nie mam pojęcia, co mam wybrać i nie oczekuj tego ode mnie w tej chwili. Także Coś takiego też tutaj widać. Ale siódemka kielichów jest mrzonką i przed tym Was przestrzegam, że jeżeli tutaj partner jakiś wraca, to naprawdę trzeba zobaczyć w nim zmianę, jeżeli on się zmienił, bo inaczej to będą tylko mrzonki. Więc uwaga na odróżnianie rzeczywistości od fantazji, które są nierealne. Co relacje blokuje? Mag, czyli jakiś romans albo zodiakalna panna, ewentualnie bliźnięta, no tak czy inaczej Merkury, czyli dobra komunikacja blokuje relacje, brak flirtu, brak charyzmy, brak rozmaitych rzeczy, po prostu robienia wspólnie takich fajnych, ekscytujących rzeczy, to zdecydowanie relacje blokuje, co jej sprzyja w zasadzie aktywność, pokonywanie przeszkód, no nic odkrywczego tutaj akurat, ale też zaprzestanie takiego patrzenia na przeszkody, jakby rzeczywiście były przeszkodami, bo większość rzeczy to są takie, powiedzmy, sprawy kosmetyczne do poprawy, a nie jakieś naprawdę wielkie problemy życiowe, z którymi możecie się zmagać. Prognostycznie ósemka kielichów, karta tam i z powrotem, więc karta nam opowiada o powrocie do relacji, powrotach przede wszystkim, czasem też rozstaniach, ale z taką nową mądrością, umiejętnością i wiedzą, co jest wspaniałym przekazem dla Was, drogie zodiakalne bliźnięta, bo opowiada nam, że relacja, która tutaj do nas wraca, jest relacją, rzeczywiście coś tam się przepracowało, przynajmniej na jakimś poziomie, więc można się spodziewać, że dla Was teraz i Waszych partnerów, kochanków i licznych romansów, które tutaj widziałam, sprawy mogą się całkiem fajnie układać, przynajmniej w maju. Jeśli chodzi o pracę, zostaną 2 minuty, żeby mi tutaj, żeby się ten materiał zmieścił też na TikToku, to ja szybciutko tutaj ciągnę 3 karty na pracę. Praca, finanse, zodiakalne bliźnięta. No jestem ciekawa, co tam u nas. As kielichów, szansa. Szansa, dwójka mieczy, interwał, siódemka kielichów, znowu nie wiem, czego chcę, szóstka kielichów. Boże, to jest niesamowite. Trzecie czytanie, które nie ma żadnych pieniędzy, jeżeli chodzi o aspekt finansowy, a potrzeba aspektu emocjonalnego, czyli zadowolenia z pracy. Bliźnięta mogą być w momencie, że nie wiedzą, jaką decyzję podjąć, co zrobić. W zasadzie mają dużo opcji, bo to bliźnięta, do zrobienia, do wyboru. Nie wiedzą, nie mają zielonego pojęcia, w co się zaangażować. O tym mówi siódemka kielichów, szóstka kielichów mówi nam o tym, że pasja z przeszłości lub pasja stricte nawet z dzieciństwa jeszcze nie umarła i może pojawić się do Was, wrócić pomysł z przeszłości, który będzie tą szansą na spełnienie dla Was, również emocjonalne, podejrzewam, że finansowe też, ale przede wszystkim mam wrażenie, że tutaj wiele osób zaczyna postrzegać pracę nie jako coś, co trzeba pracować i zarabiać tylko, ale coś, co ma też dać satysfakcję i dużo jest osób na takim zakręcie życiowym, jeżeli chodzi o tą pracę. A tutaj karty nam mówią, że Wybór może zostać dokonany, ten wybór będzie czymś z przeszłości. Może co niektórzy wrócą do swojej poprzedniej pracy lub zawodu. Także maj zapowiada się tak. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć.